Serwus, tu Jasiek i witam Was w najważniejszym pokoju w tym mieszkaniu. I pewnie szukacie teraz jakiejś lodówki, jakiegoś komputera i tak dalej, bo kojarzycie mnie jako głodomora albo coś tam z Minecraftem czy coś. Słuchajcie, priorytety w pewnym momencie się w życiu zmieniają. To jest pokój mojej księżniczki. Niegdyś rządziła tutaj królowa Sysia. Tutaj miała swoją toaletkę, tutaj miała swoje biurko, natomiast tutaj stała szafa z jej rzeczami. Przez ponad rok był to najspokojniejszy pokój w tym mieszkaniu. I podejrzewam, że za około miesiąc to wszystko się zmieni i ten pokój już nie będzie taki ładny, taki czysty, będzie tutaj lekko większy syf, tutaj coś pobrudzone, tutaj odciski łapy i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Zacznę może od początku. Pokój został zaprojektowany przez naszego przyjaciela Szymona Fiołkę. Szymon projektował między innymi dla takich osób jak Katarzyna Figura, Dawid Woliński, więc widzicie. Możecie też go kojarzyć z naszych Insta Storiesów, bo bardzo często się pojawiał, jak gdzieś tam przewijał na jakichś eventach i tak dalej.
Ładne w ogóle te czarno-złote, zobacz.
A patrz, jaki Szymon, jaki kurde, wyprostowany, dumny. Cyk, zaraz będzie mówił o, o wnętrzach. Zresztą teraz będzie miał swoje felietony w Pytaniu na śniadaniu, więc zapraszamy Was bardzo serdecznie, bo i ja tam będę. Będę w odcinku sylwestrowym. Pamiętam, jak jakiś czas jechaliśmy z Sylwią autem i spekulowaliśmy, jaką płeć będzie miało dziecko. Czy to będzie chłopczyk, czy to będzie dziewczynka. Pamiętam, że się wtedy mocno wzruszyłem. Powiedziałem Sylwii, że jak będzie chłopczyk, to ja biorę na siebie całą odpowiedzialność w przygotowaniu pokoiku. Tutaj namaluję jakąś galaktykę na suficie, nakleję te gwiazdki, żeby już od wczesnego etapu wiedziało, że świat jest piękny, że jest po prostu dużo rzeczy do odkrycia, że jest świat otwarty na wszystko, że dziecko może się spełniać i realizować swoje marzenia. Natomiast przy dziewczynce to Sylwii powiedziałem, że ja to chciałbym, żeby dziewczynka miała gust. Jestem chłopakiem, nie ukrywajmy. No, oczywiście są faceci, którzy mają zarąbisty gust, potrafią te kolory dobierać i tak dalej. Ja niestety do nich nie należę. Dlatego powiedziałem, dobra Sylwia, jak będzie dziewczynka, oddaję to w twoje ręce, zrobicie to z Szymonem, najlepiej, żeby to wszystko wyglądało ładnie, żeby to było delikatne, żeby to nie był jakiś taki mocny róż, że zaraz tutaj Wersow z Frizem wpadną, będą sobie robili zdjęcia i tak dalej, żeby to było właśnie takie delikatne dla dzieci, a nie takie, wiecie, poważne. Swoją drogą buziaczki dla naszej kochanej ekipy, dla cioci i wujków. Mam nadzieję, że wpadniecie na pępkowe, liczę na to. Wracając do tematu projektowania. Zastrzegłem sobie jednak, że razem z dorastaniem naszej laski będę miał możliwość ingerować w to, jak ten pokój będzie wyglądać, żebym mógł powoli wdrażać takie elementy, żeby po prostu nasza dziewczynka wiedziała, że życie jest po prostu jak z bajki Disneya. Że czasami zdarzają się negatywne sytuacje, ale mimo wszystko, jeśli do czegoś dążymy, jeśli jesteśmy w czymś naprawdę uparci, to możemy do, dojść do celu i mieć ten piękny happy end. Jeszcze ci Kurczę, księcie z bajek. Ja to będę mega zazdrosnym ojcem. Ja już to widzę, że ja będę zazdrosnym ojcem. Już jak będzie mi chłopów sprowadzać do domu, jakiegoś chłopaka, będzie tylko: ej, gdzie pracujesz? Jak zamierzasz utrzymać moją córkę? Proszę pana, ale ja mam tylko osiem lat. Nieważne. Strzeżcie się, faceci. Pewnie jeszcze nie narodzeni. Chociaż w sumie nie takie rzeczy się dzieją w show biznesie. No, tak czy siak będę musiał nauczyć, że nie każdy macho to książę z bajki. No i nie każdy facet z widłami to Posejdon, tak jak nie każdy youtuber to Jan Dąbrowski. Bęk! Rozwalony! <laughs> Także tak to wygląda. Od tej strony idąc, mamy tutaj przepiękną, dużą szafę, gdzie się skrywają ubrania e, Sysi i naszego malutkiego, kochanego człowieka. Zaraz wam w ogóle pokażę, jakie mamy słodkie ubranka. Dalej, mamy worki z zabawkami i innymi czadowymi rzeczami. Obok jest cudowny i wymarzony fotel, który pomógł nam skołować właśnie Szymuś. Dziękujemy Ci ślicznie. To jest w ogóle taki fotelik bardziej dostosowany, żeby Sylwia miała gdzie sobie usiąść i karmić, żeby miała wygodnie. Tutaj mamy jeszcze firany i gwiazdeczki zawieszone. Chociaż tak naprawdę największa gwiazdka będzie znajdowała się właśnie tutaj. Gwiazda, a nie gwiazdka. Ściany, w ogóle to jest hit. Ściany są pomalowane w kolorze na balu księżniczek. Czajcie, jaka słodka nazwa. Zaś tutaj mamy taką delikatną, z pastelowymi kolorami tapetę właśnie w takie tęcze. Radość, te sprawy, wiecie o co chodzi. Tu jest natomiast element mojego cwaniactwa, ponieważ tam się znajduje ramka z imieniem naszej córeczki, ale zasłoniłem ją. dwieście I Q. Obok komoda przewijak od firmy Woodies. Tutaj łóżeczko także od firmy Woodies. Mamy także takie specjalne łóżeczka boczne, które się przykłada do, do łóżka w sypialni, żeby mogło leżeć bliżej nas. Obok natomiast tutaj o jest wózek z Junamy, Diamond. I obok, tutaj wszędzie gdzieś są, zaraz Wam pokażę, bo będę musiał tutaj wnieść do pokoju też, są rzeczy od Chicco. Poszliśmy kiedyś z Sylwią do sklepu właśnie z rzeczami dla dzieci, weszliśmy i zobaczyliśmy te wszystkie kołyski, te wszystkie dodatki, te projektory i tak dalej. Mówi, o kurde, musimy to mieć, musimy to mieć. Napisaliśmy do nich i podesłali nam masę zarąbistych rzeczy. O, tutaj jest taka fajna kołyska, mobilna na kółkach. Już ją testowaliśmy, bo przyszła do nas właśnie znajoma z Bobasem, więc tutaj uśpiła e, swoje dziecko. Oprócz tego, że właśnie ma różne rodzaje światełek, to można jeszcze puścić taką słodziutką melodyjkę. I ja <laughs> przede wszystkim, jak znacie mnie, no znacie mnie, ja się przede wszystkim zakochałem właśnie w tej melodyjce. Mam też kilka ubranek, może nie będę pokazywał wszystkich, bo mamy tego naprawdę mnóstwo. Pokażę te takie najsłodsze dla mnie. Zobaczcie, jakie słodziutkie takie ogrodniczki. To jest naprawdę tak malutkie. Może ja wam pokażę, porównam z czymś. Macie porównanie z kartką na życzenia. No zobaczcie.
Widzicie to? Super wygodne, słodziutkie spodenki. Oprócz tego dostaliśmy na baby shower taki szlafroczek słodziutki. Dostaliśmy, popatrzcie, jeszcze taką słodziutką sukieneczkę. A nie, to ja kupiłem. Tak, pamiętam, jak to kupowałem. Z Sylwią uznaliśmy, że taki wiśniowy kolor jest tak słodziutki. I właśnie taką sukieneczkę kupiliśmy. No coś ślicznego, przyznajcie. To jest tak słodkie. Ja się pierwszy raz w życiu jaram ubraniami. To uwielbiam, to uwielbiam. To jest hit, jakich mało. Nasza córunia sobie leży, już prawie ją usypiamy. O, foczka leży sobie, patrzy, patrzy, ale słuchaj, kochana, pora iść spać, bo foczka śpi. To jest takie genialne, jakbyście w ogóle to dotknęli, te pluszaki mają, są z takiego fajnego materiału, że ja mógłbym mieć cały pokój z tego, nie? Podłogę i tak dalej, i bym po prostu leżał na tej podłodze i się tarzał. Przewijaczek z taką fajną matą, właśnie w stylu konfetti. To jest misiek, taki słodziutki, kłapouchy z dużymi usami, żeby mogła sobie nasza córunia za nie łapać. Są już pierwsze kosmetyki. Szuflady zresztą też są przygotowane. <laughs> Już proszę, pampersy, książeczka, pierwsza książka o mnie, dziewczynka. Także tak to wygląda. Tutaj bardziej miśki, no i chyba najsłodsza rzecz. Czapeczki malutkie. Tutaj misio właśnie z projektorem, który gwiazdki będzie rzucać, żeby nasza córunia widziała gwiazdy nie tylko w swoich rodzicach, ale także i na ścianach. No i malutkie budki. Patrzcie, jakie słodziutkie. Tutaj takie. No ja wam nie chcę też wszystkiego pokazywać, bo by mnie za to Sylwia zabiła. Ej, zapomniałem jeszcze wymienić, że są takie właśnie fajne półeczki w formie chmurek. Idealnie w ogóle pasują do tej tapety chmurkowej. Tutaj są takie delikatne lampeczki. Jeszcze tam chmureczka jedna świeci, tylko jak teraz jest jasno, to tego za bardzo nie widać, bo to jest takie delikatne światło, żeby dziecko rzeczywiście miało ciemno, ale tak kontrolowanie ciemno. Także tak to wszystko się przedstawia. Dziękuję wszystkim firmom za podesłane rzeczy. Dziękuję Wam za to, że nas tak wspieracie miłymi komentarzami, lajkami. Jesteście po prostu cudowni. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!